Konferencja poświęcona będzie bezrobociu, przede wszystkim bezrobociu wśród młodych, młodego pokolenia. Symptomy i dane, które są ostatnio prezentowane przez Eurostat, wskazują niestety bardzo, bardzo niebezpieczny trend. Na konferencji oczywiście jest z nami dzisiaj wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Mateusz Morawiecki oraz pan wiceminister Paweł Jabłoński. Panie premierze, oddaję głos.
Setki C V rozsyłane przez młodych ludzi, malejąca liczba ofert pracy, galopujące bezrobocie wśród młodych, ale także bezrobocie, które coraz szerzej daje się odczuć w całej Polsce. Masowe zwolnienia, grupowe zwolnienia w bardzo wielu miejscach w Polsce, które odwiedziłem, rozmawiałem z, z ludźmi. Ludzie są przerażeni. Dramaty, coraz częstsze dramaty. Młodzi szukają miejsc pracy i zastanawiają się z powrotem nad tym, czy nie jechać za granicę. To kolejne dramaty, rozbite rodziny. Nie tak dawno temu to była normalna rzeczywistość w trzeciej Rzeczpospolitej. Upiór, zmora bezrobocia była tym głównym problemem, który spędzał sen z powiek wszystkim Polakom przez dwadzieścia pięć lat, co najmniej dwadzieścia pięć lat. Pamiętamy to doskonale. Dzisiaj niestety ten czas wraca. On już wrócił. Popatrzcie Państwo na statystyki, które spływają z Eurostatu, z Komisji Europejskiej. Mamy skokowy przyrost bezrobocia wśród młodych, wzrost najwyższy w całej Unii Europejskiej, wzrost tego bezrobocia o około dwadzieścia siedem procent, prawie trzydzieści siedem procent, najwyższy, najgorszy wynik w Unii Europejskiej. Bezrobocie wśród młodych sięga powyżej trzynastu punktów procentowych. To są ludzkie dramaty. To są problemy, z którymi powinien natychmiast radzić sobie ten rząd. Możecie ktoś z Państwa zadać takie pytanie, a może to jest problem całej Europy Środkowej? No bo jeśli tak, no to w takim razie Polska jest jakoś tam w cudzysłowie usprawiedliwiona, przynajmniej częściowo. Otóż nie. Na Litwie, na Słowacji bezrobocie wśród młodych spada. Jest spadek, jeśli dobrze pamiętam, o około dwadzieścia pięć procent względem wartości referencyjnej. W Polsce w tym samym czasie powyżej dwadzieścia pięć procent wzrost bezrobocia wśród młodych. To jest dramat, którymi naty-, którym natychmiast powinien się zająć rząd.
Ale spójrzmy na to też od tej strony. Co to oznacza z punktu widzenia całego społeczeństwa polskiego? Te wszystkie dramaty, malejąca siła nabywcza, malejące impulsy konsumpcyjne dla gospodarki. To oznacza również, że ten rząd zmierza w kierunku eksportu miejsc pracy, eksportu ludzi. No bo jeżeli nie ma pracy w Polsce, to setki Polaków wyjeżdżają z Polski. Pamiętamy tę ostatnią falę za pierwszego Tuska, lata dwa tysiące siódmy piętnaście. Gwałtowny wyjazd, emigracja około miliona, a niektórzy szacują nawet do dwóch milionów ludzi. Od dwa tysiące czwartego roku to pewnie było co najmniej dwa miliony ludzi. Czy szykuje nam się kolejna wielka fala bezrobocia? Mamy gwałtowne przyrosty bezrobocia w poszczególnych miejscach w Polsce i te rekordy, które dzisiaj tu Państwu pokazujemy w oparciu o dane płynące z Eurostatu. No gratulacje. Jesteśmy na czele rankingu, tylko po złej stronie. Z takim czymś mamy dzisiaj niestety do czynienia. Dlatego musimy przeciwdziałać temu i my jako odpowiedzialna opozycja proponujemy w Zespole Pracy dla Polski szereg rozwiązań. Tutaj za chwilę koledzy powiedzą jeszcze o dodatkowych elementach całego programu, jak temu przeciwdziałać, jak zapobiegać rosnącemu bezrobociu. Jak tylko powiem, w C V do pracy w trzydzieści dni. Jeden z, jedna z propozycji. Przeszkolenia związane z nowym rynkiem pracy, czyli różnego rodzaju technologie cyfrowe związane ze sztuczną inteligencją i tak dalej. To, co też wpływa na rynek pracy. Jeżeli my będziemy po stronie tych, którzy rozumieją te technologie, to będziemy mieli więcej miejsc pracy. Premier musi natychmiast jechać do tych zakładów, gdzie, gdzie ogłaszają zwolnienia grupowe, proponować rozwiązania. Ulga dla przedsiębiorcy za, na zatrudnianie młodych ludzi. To, co myśmy wdrażali. Tak gwałtowny spadek bezrobocia w czasie, kiedy ja byłem premierem, nie stał się sam. Mieliśmy wprowadzonych szereg programów. Podatek P I T dla młodych do zera procent do dwudziestego szóstego roku życia. Różnego rodzaju ulgi, ale także programy mentoringowe, które też proponujemy w ramach naszych rozwiązań, które są częścią całego pakietu. Nie potraficie zająć się tym, wziąć tego byka za rogi, weźcie od nas, damy wam to z ogromną przyjemnością, ponieważ chociaż trochę przyczyni się to do obniżenia tego dramatu, z którym mamy do czynienia teraz.
Wrócił Tusk, wróciło bezrobocie. Premier polskiej biedy, polskiego bezrobocia, ten, którego chyba teraz już ludzie sobie przypominają lepiej z tamtych lat, kiedy bezrobocie w Polsce szalało. Ponad dwa miliony trzysta tysięcy ludzi bez pracy. Kiedy teraz ogłoszony deficyt budżetowy na półrocze to sto dwadzieścia miliardów złotych, a komentatorzy, ekonomiści pokazują, że zabraknie ministrowi finansów i premierowi w tym roku co najmniej trzydziestu miliardów złotych wpływu. To dlatego nie mają pieniędzy na walkę z bezrobociem. Dlatego nie radzą sobie. Nie potrafią zarządzać gospodarką. Niech ustąpią miejsca tym, którzy wiedzą, jak się zarządza gospodarką, jak powodować, żeby bezrobocie malało, żeby deficyt budżetowy był w ryzach, żeby dług publiczny do P K B niezależnie od programów malał, od programów społecznych, bezpieczeństwa. Mamy szereg propozycji. Chwalicie się wydatkami na bezpieczeństwo, pieniędzmi, które my wam zostawiliśmy. Dobrze, chwalcie się. Ale przynajmniej te pieniądze wprzęgnijcie w gospodarkę polską. Co się dzieje w niezwykle ważnych dla polskiego przemysłu zakładach w Polsce? Paweł o tym opowie, pan minister Jabłoński opowie o tym, co się dzieje w Raciborzu, w zakładzie w Rafako chociażby i nie tylko, do którego pojechał premier przed wyborami w dwudziestym trzecim roku, obiecywał, że obroni Rafako. Rafako dzisiaj bankrutuje. Szanowni Państwo, galopujący dług, rekordowe wzrosty bezrobocia wśród młodych, spadek poziomu zatrudnienia w gospodarce, zapaść w przemyśle, dramatyczne dane związane z tak zwanym wskaźnikiem P M I, czyli wskaźnikiem zamówień w przemyśle. To tylko garść danych, które pokazuję tutaj dzisiaj, żeby uzmysłowić, że ten rząd powinien natychmiast wziąć się do roboty. A co oni robią? To jest grupa rekonstrukcyjna, która rekonstruuje się teraz. Słyszycie o tym, prawda? Rekonstrukcja taka, siaka, przesuwamy o tydzień, przesuwamy jeszcze o tydzień. No jeszcze przesuńcie o tydzień. Jeszcze bardziej się sobą zajmujcie, tak. A młodzi dramatycznie szukają możliwości zatrudnienia. Premier powinien wyłącznie tym się zajmować, bo młodzi są przyszłością narodu, a nie tymi, tym P R-em, tym wyśmiewaniem się ze wszystkiemu, tym, tym dywagowaniem, czy tydzień pracy czterodniowy. Tydzień pracy dla bezrobotnych to jest zerodniowy, panie premierze, i w pakiecie zero wynagrodzenia. To jest wasz program, który żeście zrobili dla młodych. I to są te dramaty, z którymi dzisiaj się borykamy. Jestem gotów pracować z rządem, pomóc im, przekazać nasze pomysły z Zespołu Pracy dla Polski, pokazywać wszystko, co można zrobić, tylko weźcie się wreszcie do pracy. Polska, a zwłaszcza młodzi ludzie, wołają o to, naprawdę.
Szanowni Państwo, pan premier wspominał o panu Donaldzie Tusku, natomiast wy, warto wywołać dzisiaj bardzo wyraźnie i bardzo głośno, gdzie jest pani minister Dziemianowicz-Bąk, minister pracy. Czym się w tej chwili zajmuje? Jakie sprawy leżą w tej chwili w jej, w jej głowie? Jakie ma pomysły na to, żeby tą sytuację rozwiązać? dwadzieścia siedem przecinek cztery wzrost bezrobocia wśród młodych. Pan premier o tym przed sekundką powiedział. Ale nie dotyczy to wyłącznie młodych ludzi. Ogólny wzrost bezrobocia według Eurostatu wzrósł, wzrósł w maju tego roku do trzy przecinek trzy z dwa przecinek osiem. To jest bardzo duży wzrost, jeżeli chodzi o stopę. Jeżeli chodzi o młodych do dwudziestu, do, tak, jeszcze w tym czasie.
Jeszcze w tym czasie, jeszcze w tym
Jeżeli chodzi o młode pokolenie, zajmowaliśmy siódmą lokatę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w maju. Dzisiaj zajmujemy czternastą lokatę. Oczywiście gradacja jest ta negatywna. I to pokazuje, gdzie dzisiaj młodzi ludzie mogą poszukiwać swojego miejsca. Bo według metodologii tak zwanej B A L, aktywności, to ponad osiemdziesiąt tysięcy więcej młodych ludzi i osiemdziesiąt tysięcy obywateli szuka pracy w Polsce. To pokazuje tą skalę. A co widzimy z drugiej strony? Z drugiej strony widzimy, że o kilkadziesiąt tysięcy miejsc, etatów w ramach przedsiębiorstw jest mniej. O kilkadziesiąt tysięcy również, o dziewięć procent, bo to też należy warto powiedzieć, o dziewięć procent na pięćdziesięciu najważniejszych portalach o pracę jest mniej ogłoszeń. Czyli skala nie jest wyrażona epizodycznie. Skala jest wyrażona systemowo, zarówno po stronie podaży, jak i popytu na pracę. I to jest dzisiaj ogromny problem. Głównie dotyczy młodego pokolenia. Te prawie trzydzieści procent młodych ludzi musi znaleźć swoje miejsce. Było tutaj wspomniane, gdzie to miejsce ma znaleźć. Czy w Polsce, czy poza Polską. Te dramaty z dwa tysiące siódmego, dwa tysiące piętnastego wszyscy doskonale pamiętamy. I tego na pewno nikt, nikt dzisiaj nie chce. Ale trzeba też przytoczyć informację dotyczącą wzrostu bezrobocia również wśród kobiet. Ponad dwadzieścia procent wzrostu bezrobocia wśród kobiet w Polsce według danych Eurostatu za maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wśród mężczyzn jest ponad dziesięcioprocentowy wzrost. Ogólnie składa się to na znaczący wzrost bezrobocia. Powiem więcej, według danych Ministerstwa Pracy bezrobocie w czerwcu na podstawie GUS-u jest wyższe niż to, które było w maju.
A to w tak zwanej koniunkturze sezonowej na pracę niesłychanie rzadko się zdarza, żeby w okresie od kwietnia do czerwca następował wzrost bezrobocia. No i tym takim elementem kulminacyjnym, domykającym klamrą, pokazującym, że te dane nie są wyssane z palca, ale są rzeczywiście autentyczne, pokazuje to skala zwolnień grupowych. Skala zwolnień grupowych, którą udało mi się przygotować na podstawie danych z województwa śląskiego. Wojewódzki Urząd Pracy publikuje tego typu informacje i faktycznie zwolnionych osób za okres od stycznia do maja tego roku to jest prawie dwa tysiące osób. Ale co jest najważniejsze, nawet nie tyle w samej wymierności tej liczby, ale o dynamice wzrostu. Proszę zobaczyć od dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Od dwa przecinek cztery do dwa dwadzieścia pięć to jest wzrost prawie trzystuprocentowy, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jest, o ile dobrze pamiętam, siedemset siedemdziesiąt osiem procent. To jest skala dzisiejszych również zaniedbań i braku troski o polską gospodarkę i polskiego pracownika. Niech się pani Dziemianowicz-Bąk, pani minister naprawdę weźmie dzisiaj do, do pracy, bo obywatele oczekują czegoś innego niż refleksji na temat rekonstrukcji. Ja się bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i bardzo się cieszę, panie premierze, że w ramach pracy, Zespołu Pracy dla Polski te rozwiązania, o których pan wspominał, mogą być wdrażane i będą, będą, mam nadzieję, wdrażane, jak tylko rząd Prawa i Sprawiedliwości powróci i weźmie z powrotem odpowiedzialność za Polskę. Na to, na to bardzo liczę. A w ramach zwolnień grupowych, to szanowni państwo, jedyne zwolnienie grupowe, które powinno mieć miejsce, to jest zwolnienie grupowe w rządzie obecnym. Bardzo dziękuję.
Dokładnie tak jest, szanowni państwo. Ten rząd zajmuje się miejscami pracy swoimi własnymi. Kto będzie wiceministrem takim czy takim, kto będzie marszałkiem, kto wicemarszałkiem, kto wicepremierem. Tymi miejscami pracy się zajmują. Pani minister Dziemianowicz-Bąk także, dlatego że ona również o tej rekonstrukcji opowiada. A rzeczywistość poza pałacami, Aleje Ujazdowskie, gmachy ministerstw, rzeczywistość w Polsce wygląda zupełnie inaczej. I co gorsza, to będzie szło w jeszcze bardziej niebezpieczną stronę, bo dzisiaj jest tak, że w tych cieplejszych miesiącach koszty, jakie firmy ponoszą, są też nieco niższe. Nie ma choćby kosztów ogrzewania. Ale tak naprawdę zasadniczą przyczyną jest coś, co uderzy we wszystkie polskie firmy już za kilka miesięcy. Ogromny wzrost kosztów energii, ogromny wzrost kosztów ogrzewania, ogromny wzrost kosztów prowadzenia działalności. Przecież to właśnie z tego powodu są te zwolnienia, bo zwolnienia są i w firmach państwowych, i w firmach prywatnych. Redukcje zatrudnienia, ograniczenie produkcji, zmniejszanie wymiaru pracy, obniżanie wynagrodzeń.
To, co widzieliśmy przed momentem, jeśli chodzi o województwo śląskie, dwa tysiące osób w ramach zwolnień grupowych tylko do maja. Przecież są jeszcze setki osób, które zostały zwolnione, nawet nie w ramach zwolnień grupowych, tylko po prostu w ramach redukcji etatów. Pan premier wspomniał o Raciborzu. Rafako to taki emblemat. Ta spółka zatrudniała jeszcze kilka lat temu ponad dwa tysiące osób. Dzisiaj upadła, została doprowadzona do upadłości i to przez kogo? Przez rząd Donalda Tuska. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, drodzy państwo. Tusk przyjechał do Raciborza dwa lata temu i mówił tak: nie można doprowadzić do sytuacji, żeby jedna spółka państwowa, wtedy chodziło mu o Tauron, doprowadziła do upadku takiego zakładu z tradycjami jak Rafako. Wtedy toczyły się negocjacje z Tauronem. To było za rządów pana premiera Morawieckiego i te negocjacje udało się zakończyć sukcesem. Tauron porozumiał się z Rafako. Tauron nie doprowadził do upadłości Rafako. Ale inna spółka państwowa, spółka z grupy J S W, spółka J S W Koks, miała inny spór. Ponad dziesięć razy mniejszy był ten spór niż spór z Tauronem. Przyszedł Tusk, przyszedł nowy zarząd, nominatka polityczna, była wiceminister zresztą z rządu Tuska, pani Schmidt, została prezesem J S W. Natychmiast zerwali negocjacje, natychmiast zostały spełnione przesłanki do ogłoszenia upadłości. Rafako upadło, Rafako nie ma. Zakład z tradycjami ponad osiemdziesiąt lat doprowadzili do upadku. Inna spółka z Raciborza, Rafamet, następna taka sprawa. To spółka już państwowa, tam wstawili do Rady Nadzorczej siedem osób, koszty się zwiększyły, musieli ogłosić postępowanie sanacyjne. Teraz dokapitalizowali tą spółkę, ale pracownicy każdego dnia boją się, że zostaną zwolnieni. Kolejna spółka, Henkel, dawna Pollena, sto pięćdziesiąt osób, zakład do zamknięcia. Makro likwiduje cztery supermarkety, także na Śląsku, w Rybniku między innymi. I kolejne firmy prywatne ogłaszają takie zwolnienia, ogłaszają redukcję etatów, ogłaszają ograniczenie działalności, spada liczba zamówień. A rząd co robi? A rząd udaje, że się nic nie dzieje. Rząd chwali się jakimiś wyimaginowanymi sukcesami, ogłaszają sukcesy, że coś wywalczyli w budżecie Unii Europejskiej. Wczoraj była o tym mowa, okazało się, że ani nie wywalczyli, a nawet ten zły budżet będzie jeszcze gorszy, bo Niemcy zaprotestowali. Tak to dzisiaj wygląda. I ja się zwracam tą drogą właśnie do pani minister Dziemianowicz-Bąk, bo ona odpowiada za rynek pracy. Zapraszam panią do Raciborza. Niech pani przyjedzie do mnie, a nawet nie do mnie, przede wszystkim do ludzi, którzy tą pracę tracą, którzy już pracę stracili albo którzy są zagrożeni utratą miejsc pracy. Zapraszam panią do Raciborza, pokażę pani te miejsca, pokażę pani, że ludzie rzeczywiście muszą wyjeżdżać do pracy do Niemiec, do Austrii, do Czech, bo tam praca jeszcze jest. A w Polsce tej pracy jest coraz mniej, tych pensji jest coraz mniej, bo nawet jak ktoś pracę znajdzie, to, to wynagrodzenie jest tak niskie, że w starciu z drożyzną nie pozwala tak naprawdę na nic, poza podstawowym utrzymaniem się. Taka jest dzisiaj rzeczywistość. Więc rząd podnosi, chwali się podnoszeniem płacy minimalnej o ile? trzy procent zdaje się teraz ma być podniesione. Przecież to jest kompromitacja. Za rządów Prawa i Sprawiedliwości podwyżki płacy minimalnej to było dziesięć do piętnastu procent rocznie, po to, żeby przebijać też to, że była inflacja. Dzisiaj inflacja jest wyższa, ten wzrost płacy minimalnej nawet nie pokryje wzrostu inflacji, czyli de facto jest to obniżka.
I co pani minister zadowolona z siebie, co cały ten rząd zadowolony z siebie robi? Zajmuje się właśnie sam sobą. Wzywamy państwa do tego, żebyście się a właśnie albo tak zrekonstruowali, żebyście po prostu odeszli, oddali te stery ludziom, którzy się na tym znają, a przede wszystkim, którzy mają to na pierwszym miejscu w swoich priorytetach, żeby ludziom pomagać, a nie zajmować się samymi sobą.